Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to jak sobie wejdziecie na altermmo.pl to i klikniecie sobie w ten timer tutaj u góry, teraz akurat odliczę do Ashes of Creation, no to przeniesie was na stronkę, pod stronę, na której są spisane właściwie takie testy i premiery najbliższych gier MMO. Więc jak ktoś czeka na coś konkretnego, to sobie wystarczy wyszukać na liście i zobaczyć, kiedy jest wtedy aktualna, powiedzmy, jakaś premiera albo aktualne testy, na jaką datę są zapowiedziane. Jakby ktoś jeszcze o tym nie wiedział. Widzowie, taka gierka jak Scars of Honor to jest giereczka free to play MMORPG game. I jest strasznie dużo czerwonych flag związanych z tą grą. Natomiast ci goście, którzy robią, i babeczki, którzy robią tą gierkę, no oni, jeśli popatrzeć na ich YouTube'a, to całkiem spoko mają te takie dzienniki z rozwijania tej gry. W sensie to trochę wygląda jak na przykład przy Ashes of Creation albo Star Citizen, więc no dzielą się tym, co udało im się wypracować i tak dalej, i tak dalej. Tutaj już w tle troszkę wam leci tego gameplaya, zaraz wam puszczę taki najnowszy gameplay, on jest bardzo króciutki, ale można zobaczyć, jak to mniej więcej będzie wyglądało. I to, co wam chciałem powiedzieć, to takie podstawowe, powiedzmy, zasady tej gry. Może ja zrobię tak i może, widzowie, przeniosę was wyżej trochę, znaczy siebie przeniosę wyżej. Cyk, cyk. Cześć Marek, cześć Marku, witam, witam. A, jeszcze pozwolę sobie z YouTube'a, widzowie, czat odpalić. O ile mogę. Panele, czat. To zaraz zobaczę, jak to działa. Powinno chyba działać, ale no dobra. Później jeszcze sprawdzę raz. Widzowie, będę wam tutaj starał się wcelować tymi napisami. Generalnie to, co jest ważne, no to przede wszystkim gra będzie free to play i jest napisane, że bez żadnego pay to wina. Czyli rozumiecie, gierka free to play bez pay to wina. <laughs> No i tutaj jest pierwsza czerwona flaga, że o czym oni w ogóle gadają. Jak to free to play bez pay to wina? Wydaje się to wręcz nierealne i zobaczymy, jak będzie. Natomiast no, zapowiedź jest sroga. Kolejna rzecz, widzowie, takie główne elementy. Będą skalowalne dungeony i rajdy. To pewnie chodzi o to, że raz, że na różne poziomy one mogą być, a dwa, że być może będą się dostosowywały do liczby graczy. Ja jeszcze, widzowie, w ogóle o tej grze wiele się nie wczytywałem. Przypuszczam, że kiedyś przygotuję materiał, doedukuję się w temacie tej gry, przygotuję wam taki materiał streszczający, o co w tej gierce chodzi. Teraz wam tylko taką zajaweczkę chciałem sprzedać. Kolejna rzecz, znowu jest powtórzenie, no pay to win shops.
Także mocno, mocno tutaj się reklamują pod tym kątem no pay to wina. Przypomnę, że no pay to win wypisane na stronie miał również chociażby Tarisland. Dodatkowo, widzowie, in-game landy, czyli będzie można posiadać swój teren w obrębie gierki. Przypuszczam, że skoro jest to aż tutaj wpisane, to mówimy o terenie, który w ogóle nie będzie instancjonowany, czyli będzie można go sobie minąć w świecie gry, tak jak to miało miejsce na przykład w ArcheAge'u. Do tego, widzowie, gildyjne hallsy, czyli powiedzmy takie siedziby gildii i dyplomacja pomiędzy tymi gildiami i masywne PvP bitwy. Z tymi masywnymi PvP bitwami, widzowie, to już tak troszkę podchodzę jak do jeża, patrząc na to, jak to było zrealizowane w Throne Liberty. To nastawienie na zergi uświadomiło mi po prostu, uświadomiłem sobie ostatnio, jak faktycznie to jest ciężkie do zbalansowania, jak to potrafi być nieprzyjemne momentami. I teraz tak, widzowie, przetestować tę gierkę można tylko wtedy, jak ktoś kupi supporter albo honorable paczkę. Można sobie podpatrzeć w ogóle, ile to kosztuje. Zdaje się, że to nie kosztowało zbyt dużo, bo taki supporter pack to jest wydatek rzędu 10 euro, a honored to jest 30 euro. Tak, więc za dyszkę teoretycznie można już wziąć udział w tych testach. Nie zachęcam, widzowie, standardowo. Trzeba podpatrzeć troszkę więcej, jak ta gra będzie wyglądała, później się można zastanawiać. No chyba że ktoś jest przekonany o tym, że warto tych twórców wesprzeć, no to nie mam prawa powiedzieć, co ma robić z pieniędzmi. Widzowie, 8 ras i 10 klas jest do wyboru w teorii. Tu będą też podziały na dwie frakcje. Pozwolę sobie wejść tutaj w te dwie frakcje. Jest coś takiego jak Sacred Order i tutaj mamy na przykład Humana, Dwarfy, Beran i High Elfy. Każda z tych ras, można sobie przejść do niej. Można zobaczyć, jakie ma traity i jakie dostępne są klasy. Tutaj jest na przykład Warrior, Mage, Pirate, Paladin, Priest, Necromancer. Natomiast jakbyśmy chcieli wejść na przykład w Berana, to jest jeszcze Druid i Ranger. Chyba Rangera też nie było. I oczywiście on też ma jakieś swoje traity. Ładne te postacie są narysowane, one są w słabej jakości, ale nawet ładnie, ładne. Ta stronka może nie jest jakaś super wybitna, ale nie wygląda to źle generalnie. Dwarf nie ma żadnej ciekawej klasy. I High Elf jeszcze rzućmy okiem, czy tu jest jakaś nowa ciekawa klasa? Jest Assassin. Assassina chyba nie było w Humanach. A jakbyśmy chcieli sobie zobaczyć, widzowie, na frakcję Domination, To można zamknąć. To tutaj mamy Undeadów, Orków, Grontarów i Infernal Demony. I można rzucić okiem, jakie one mają klasy. Tutaj widzę, że jest Witch, to jest coś nowego. Czyli Witch w ogóle się wydaje, jakby był tylko po stronie tego Domination. Może coś mi umknęło, ale tak na szybko tylko. No, także takie klasy, takie rasy mamy i klasy. I widzowie, dalej idąc, schodząc troszkę niżej, tutaj jest kolejna czerwona flaga. From PC to your pocket to jest taki napis. I to oznacza, że to jest pełno full cross-platform MMORPG, czyli będzie na Windowsie, Linuxie, Macu i na Androidzie i iOSie. Więc widzowie, no to pozwala przypuszczać, że gra będzie szła na pewne ustępstwa w zakresie kontroli bohaterem. I może zostać ograniczony wachlarz skilli do wyboru, może ten combat zostać uproszczony. Natomiast chcę wam coś pokazać, bo to nie do końca tak jest. Zastanawiam się, jak oni chcą to ugryźć na urządzeniach mobilnych. Teraz sobie przejdziemy do YouTube'a. Pokażę wam tylko tutaj na szybko, że zobaczcie, że oni potrafią naprawdę długaśne te filmiki wrzucić po nawet godzina 30, powiedzmy, godzina 30 i oni mówią, jak tą grę będą rozwijali, także i powiedzmy, że to jest dość, dość na bieżąco aktualizowane. Cześć Tanacet, witam, witam. Może mogę wam pokazać, jak to tutaj wyglądało jakiś czas temu. To jest pół roku temu, nie?
Because you also yearn for that nostalgic feeling that classic old school MMOs evoked, then you've come to the right place. We are Beast Burst. And for the past 3 years, we've been on a journey to reignite the spark that got us into MMORPGs and share it with modern audiences worldwide. This is Scars of Honor. Enter Eragon, a magical land sprung to life by storytellers and artists and ripped apart by conflict.
Uwielbiam te szybkie cięcia. Jak jest tylko walka pokazana, 2 sekundy, nawet nie, sekunda i cięcie.
Pledge allegiance to a faction, pick your race, and choose the class that best suits your strengths. But most of all, join a community. That's why our philosophy has always been centered around pillars of true old school online gaming. You and your friends will be able to play for free, always. There won't be whales, NFTs, crypto, or any other pay-to-win element. Just a vast world to explore and quest in with all the activities we've come to expect and enjoy.
No pay to win.
Including gathering, building, crafting, guilds, arenas, battlegrounds, dungeons, raids, and so much more. So if all that sounds like something you've been waiting to immerse yourself in, then we've got you covered. Register now and join us on this epic adventure.
Widzicie tą toporność? Jak to wszystko jest statyczne, jak to się klei do podłogi, jak tylko coś tam kastują albo no, cały czas w miejscu stoją.
This is Scars of Honor.
Pokażę wam jeszcze tutaj kolejny playteścik i zaraz wam pokażę najnowszy gameplay. Fragment. Kurde, nierówne to jest. Mam wrażenie, że niektóre te modele są całkiem niezłe, <laughs> a niektóre to tragedia. O, patrz, patrz, wszystko w miejscu stoi, nie? Wszystko w miejscu stoi. O, tutaj coś się ruszali. Tu kolejny raz to samo pokazują. <laughs> No. I teraz widzowie popatrzcie. Teraz wam coś pokażę. Patrzcie tu. Najnowszy filmik. Najnowszy filmik. Popatrzcie. 30 sekund. A, tu już są 4 rasy tylko. Widzicie to? Nie? Gościu skacze, strzela, rusza się. Oczywiście grafika jest uproszczona, ale według mnie jest to co najmniej interesujące, nie? Że właściwie na przestrzeni 6 miesięcy zrobili taki revamp tego kombatu, który teraz, oczywiście on jest pokrojony jak, nie wiem, Gouda w supermarkecie, ale dużo lepiej to wygląda. I zastanawiające jest to dla mnie. Tylko problem od razu widzę znowu kolejny taki, że okej, zmienili ten system, jest dużo bardziej dynamicznie, jest dynamiczniejszy się powinno mówić chyba, ale czy ich infrastruktura sieciowa w ogóle nadąży za tym, żeby obsługiwać taką dynamikę powiedzmy na jakimś polu walki i sieciowo, czy oni są w stanie to ogarnąć. Ale no pokazuję wam taką ala zajaweczkę, widzowie, jak to wygląda. Może oni w końcu się zdecydują, dzięki temu, że jest taki kombat, bo ja sobie nie wyobrażam go po prostu na telefonie, że wydupcą te telefony w pizdu i zostanie tylko na peceta to wypuszczone. Jestem ciekaw. Tutaj było coś napisane może?
nie było. Testy startują za 6 dni, tylko za 6 dni to ja będę w Ashes of Creation grał, więc nie sprawdzimy tego, ale jak minie weekend z Ashes of Creation, to wtedy w poniedziałek możemy sobie odpalić tą gierkę. Ja już się zarejestrowałem i mam nadzieję, że mnie zaproszą do testów i zobaczymy, jak to wygląda faktycznie, tak wiecie, jak sam będę klikał. Także no. Combat is looking amazing. No jest dużo, dużo lepiej to wygląda po prostu. Knight, Mage i Ranger będzie do zagrania. No i tam piszą, że graficznie to też zostanie podszlifowane. Także taka ciekawostka, widzowie. Mogę wam jeszcze wrzucić linkacza do tej gierki, jakby ktoś też się chciał zapisać po prostu do testów, nie?